Hej, witajcie w kolejnym odcinku ze Space Engineers. Zwiększyłem znowu bitrate i jest też nowa karta. Dlatego strzelcie łapeczkę dla nowej karcioszki. Widzę, że jeszcze będę musiał trochę obniżyć detale, bo no, przy nagrywaniu jednak trochę FPS-y się zmniejszyły. Jeszcze szybko zobaczę, ile FPS-ów jest na OBS-ie. Na OBS-ie jest całe 48. Tyle ile ustawiłem, muszę to w sumie zmienić na 60 z powrotem. No ale zwiększyłem bitrate, teraz myślę, że obraz wygląda już naprawdę dobrze. Ja jeszcze będę musiał trochę pokombinować przy OBS-ie, pokonfigurować go tak, aby wszystko było idealnie, bo teraz w końcu są do tego możliwości. I dzisiaj polecimy sobie trochę potestować kartę, a dokładnie zobaczymy, jak będą wyglądały na niej wybuchy. Tutaj jest taki statek, który na szybko zmotałem. Zrobiłem go tylko po to, aby mógł on nas zabierać z Marsa dużo niższym kosztem niż lecenie tym bydlakiem, bo jednak to zużywa ogromnej ilości paliwa, a tutaj mamy tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Zbiornik, no może tak powiem pokrótce, co tutaj mamy. Jest tu zbiornik z wodorem, tutaj mamy mały silnik z tyłu, nieduży, bo myślę, że to wystarczy. Obawiam się jedynie, że te dwa silniki tutaj skierowane w dół, no w dół, to po prostu silniki do lecenia do góry nie wystarczą nam, aby wyhamować, gdy będziemy wracać tutaj. Ale to najwyżej jeszcze dostawię później silniki. Tutaj są reaktory, reaktory są też w środku, ale musiałem je postawić, aby była tu jakaś energia. Ja teraz wezmę trochę tutaj paliwa. Jeszcze z 20 sztuk myślę. I wrzucę to wszystko do tych pozostałych reaktorów, które są już w środku. I zaraz będzie można już to zniszczyć. Muszę się tu jakoś sprytnie dobrać. Dobra. Tylko ten statek i tu wrzucimy sobie połowę. Tu też wrzucimy połowę. I jeszcze rozmontujemy na szybko to, co jest tutaj. I można za chwilę lecieć. To można już usunąć. I jeszcze to wyciągniemy. Dobra, ja od razu odłożę niepotrzebne mi materiały. Czekajcie, bo nie z tym guzikiem. Jeszcze polecimy sobie po tlen, tylko nie wiem, w którym zbiorniku ja teraz będę miał jakiś tlen, bo ogólnie z tlenem to jest lipa aktualnie. Te zbiorniki są puste, tu jeszcze jest trochę powietrza. Kurde, tylko jest na niej ta kratka wentylacyjna. Nie będę miał jak tego wziąć. No dobra.
Może inaczej. A to też generatory tlenu się wyświetlają, ale dobra. Dobra, powrzucamy do każdego po kolei, zaraz się powinno napełnić. Tylko że prawdopodobnie właśnie, tu muszę przestawić na auto napełnianie to wszystko. No nie to. Dobra, wszystko już powinno być git. Teraz trzeba to wszystko od nowa, kurde, poklikać. Dobra, udało się napełnić butlę, tyle nam powinno wystarczyć do lecenia do naszej bazy. Mam przynajmniej taką nadzieję. A tu szybko te drzwi otwierałem, żeby jak najmniej tlenu zużyć. I dobra, lecimy. Statek jest bardzo prosty, nawet nie zdążyłem jeszcze kokpitu tak naprawdę zrobić tutaj. Może jeszcze na szybko zapiszę. A teraz chyba mamy już 24 odcinek, albo nawet więcej, w sumie nie jestem pewien. Dobra, jeszcze zobaczę, czy przypadkiem nie mam zbiornika z wodorem. Nie, nie mam przestawionego na zbiornik, więc możemy lecieć. Od razu zobaczę, jaką mamy w ogóle zapas, jaki mamy zapas mocy. No taki średni bym powiedział, chociaż nawet może być. Dobra, teraz tym jajem muszę się wybrać do naszej bazy na Marsie, nie na Marsie, na Marsie to my jesteśmy, na asteroidzie. I tam właśnie weźmiemy nasz statek, ten, którym przylecieliśmy w ogóle w kosmos z Ziemi. I tym statkiem będziemy sobie walczyć z piratami, tak jak już to miało wcześniej miejsce. Jeszcze jedną rzecz bym musiał zrobić, a mianowicie wziąć sobie silniki w górę i zrobić z tego grupę, nie wiem, tak na szybko jeden, grupy i tu zmniejsz oraz zwiększ ciąg, tak aby tego paliwa mniej marnować. Wprawdzie nie zużywamy za dużo tego paliwa, ale jednak czym mniej, tym lepiej tak naprawdę. Jeszcze sobie od razu pokonfiguruję napęd skokowy. To będzie to. Naprawdę wystarczy, że wybierzemy teraz wszystkie bloki, napęd skokowy i skok. Dobra. Dobra, ja nie będę teraz przedłużał tego. Zobaczymy się, jak już będę na asteroidzie w naszej bazie.
Dobra, jesteśmy już w bazie. Tylko, kurde, musimy wyłączyć ładowanie tego, bo zużywa nam 100% energii i nawet nie jestem w stanie się obracać żyroskopami. Dobra, podlecimy sobie trochę. I mam do was prośbę taką jedną. Napiszcie mi może w komentarzach, czy już jest dobrze z tą jakością tego nagrania, czy jeszcze może zwiększyć trochę bitrate'u. Oglądałem tak chwilę to nagranie w samym OBS-ie jeszcze przed wrzuceniem na YouTube'a. YouTube też to trochę zmieni, ale po samym nagraniu widziałem, że jest nawet całkiem nieźle, że już nie powinno być takiego syfu, jak był wcześniej na tym ekranie, że choć rozdzielczość była normalnie 180p, to wyglądało to gorzej niż w 124, 8, nie pamiętam jaka to jest rozdzielczość ta najniższa na YouTubie. W każdym bądź razie wyglądało to źle. No teraz już z tego co widziałem wygląda to dobrze. Jeszcze zobaczę później jak to wrzucę na YouTube'a. Ale możecie dać znać. Mówię, ja jeszcze trochę pobawię się tymi ustawieniami OBS-a i zobaczę, czy to będzie dobrze. I właśnie zrobię tak, żeby było jeszcze lepiej. Dobra, tu nie ma w sumie dużo co robić. Gdzie jest ten statek nasz, którym zawsze atakowaliśmy piratów? Nie mogę go znaleźć nigdzie. Gdzie ja go zaparkowałem? A tu jest, dobra. To jest tył. On ma wieżyczki normalnie zamontowane? Ma, okej. Tylko jedyne co musimy zrobić tak naprawdę to doprodukować trochę amunicji, żeby na pewno jej starczyło. Amunicja i to będzie to, tylko że ja będę miał wszystko. Może nie tyle. Setkę poproszę. Już nie mam rzeczy na te rakiety. Dobra, ile ich mam łącznie? 3 sztuki, 9, 6. Dobra, tu jest jeszcze 16. O, 40. Czy mi to starczy? Czego mi w ogóle brakuje? Uranu? Uranu mi chyba brakuje. A to akurat nie problem. Weźmiemy sobie stąd i wrzucimy do kontenera, to te znaczy stacje montażowe powinny to wziąć sobie.
Czekajcie. To. A nie, magnezu mi brakuje, dobra. To już jest pogrzebany. Jak magnezu brakuje, to trudno. Nie chce mi się po niego lecieć. Dobra, ja tutaj załaduję amunicję do statku i usłyszymy się, jak znajdę jakichś piratów. O, okazało się, że na statku jeszcze jest 46 kolejnych rakiet, więc nie będzie z tym problemu. Widzę, że jeszcze będzie trzeba rozładować ten kontener. Dobra, usłyszymy się zaraz, jak będzie jakiś statek piratów przelatywał koło nas. Dobra, coś znalazłem, tylko że ma wyłączoną antenę. Przed chwilą migło mi to. Ten obiekt znajduje się dokładnie tutaj. Jest teraz w środku celownika, a teraz jest nad jego górną kreską. Nie wiem, co to jest. Włączyło antenę, tylko jak widziałem to dosłownie przez sekundę. Zaraz zobaczymy. Widziałem, że pisze military, więc może być ciężko. Może ja na wszelki wypadek zrobię zapis. Później najwyżej sobie w kopiach zapasowych wczytam tego save'a. Nie wiem, czy uda mi się to pokonać. No ten statek nie jest przystosowany do walki za bardzo. Ma wszystko odsłonięte. Więc zobaczymy. Jeszcze jedna rzecz by się przydała na tym statku, mianowicie nie antenę, tylko kamerę gdzieś by się tu przydało dać, żeby móc sobie zooma robić. O, tu pojawi się znowu znacznik. 3 km do celu. Zaraz będzie trzeba hamować, żeby w to przypadkiem nie wlecieć. To też nie byłoby za dobre. Nie wiem, skubany się nas chyba boi, bo włącza tę antenę. Chociaż nie wiem, no powinien już do nas strzelać tak naprawdę. Chociaż nie no, bo pierwsi byśmy zaczęli strzelać. Dobra, hamujemy. Dobra, strzelamy. Lecą rakiety, omijamy to. Te. Dobra. Czekajcie, bo nie strzelają. Wyłączymy na razie działka. Dobra, coś tam strzelają. Dobra, polecę, żeby zobaczyć, czy nie ma działek. Wyłączymy na razie nasze działka. Jest działko, strzela tam. Strzelajcie do tego działka. Nie wiem, gdzie to działko nasze strzela. Dobra. Czy co, ja wyskoczę szybko. I może na wszelki wypadek rozbroimy to. Kurde, niskie zdrowie.
Dobra, tu nie ma rakiet. Oj, dupa. A na statku chyba nie ma stacji medycznej. Nawet jest. Jezu, jak nam ten statek rozwaliło. Czekajcie. Tu sobie szybko dam. Halo, skąd oni strzelają? Nie wiem, dlaczego nasze działka rakietowe nie strzelają. Tak w sumie. Gdzie są narzędzia postaci? To są bronie postaci, narzędzia postaci. Gdzie jest to działko? Nie widzę go. Tu są jeszcze dwa działka. Kurde. Halo, zostaw mnie. I dupa. Rakietnica by się jakaś przydała, czy coś, żeby móc ich na dystans tam robić, ale nie mam nic takiego niestety. Nie wiem, szybciej będzie to spiłować. Dobra. Rozwalamy to jeszcze na szybko. Niestety z naszego statku za wiele nie zostało. Dobra, piłujemy do końca. Dawaj amunicję. Siadł. Gdzie jest to drugie działko? Tutaj. Ono nadal jest sprawne. Może jak tu się schowam, to nie będzie mogło do mnie strzelać. Dobra, udało się. Kurde, ta szlifierka jest bardziej skuteczna niż ten nasz statek z czterema rakietnicami, ale przez to, że one były blisko siebie i trzymały się tylko na tych wiertłach, one bardzo szybko zostały zniszczone. Właśnie dlatego trzeba zrobić jakiś specjalny statek do walki. Dobra, zobaczymy, czy tu jeszcze nie ma przypadkiem jakichś działek. Matko, pół statku nam się pali. Nie wiem, nic nie strzela na razie. Tu jeszcze jest działko. Zaraz się do niego dobierzemy. Gdzie ono było dokładnie? Czekajcie, jeszcze luknę raz. Tutaj jest, dobra. Jest tutaj. To jest sprytnie, tutaj rozmontujemy. Tak, żeby nie mogło do nas strzelać. Dobra. Git. No jeśli coś ciekawego będzie na tym statku, to trzeba przyznać, że się nawet opłacało, bo ten statek nasz idzie w 5 minut naprawić tak naprawdę. No to działko miało jeszcze amunicję, to mogło być niebezpiecznie. Dobra, gdzie jest ten nasz statek, bo go nie widzę. Tu jest na pewno jakieś miejsce ciała.
No to jest niestety nasz słaby ekwipunek, a nie wiem, gdzie jest... Gdzie są te moje rzeczy. Są jeszcze rakietnice, to je też rozmontujemy. A czekajcie, bo to jest nasz statek. Przez to, że on też jest żółty, to mi się wszystko pomyliło. Dobra, dobra. Się trochę zestresowałem tym wszystkim. Nie, zniszczenia nie są duże. Kokpit jedynie nie przeżył. To może być problemem. Ale zaraz go sobie odbudujemy. Na spokojnie. A, zapomniałem, że ja nie mam tutaj moich narzędzi. Dobra. Odłożymy to wszystko, bo nam to niepotrzebne. I można tutaj zacząć plądrować. Jest w ogóle jeszcze jedno działko. Dobra, to je też rozmontujemy. I można zaczynać tutaj plądrować wszystko, co fajne. Te baterie nas nie interesują tak naprawdę. Co mamy tutaj? Mamy duży kontener. Dobra. Kurde. Czekajcie, ja sobie muszę windować sobie to tutaj, bo inaczej nie pociągnę zbyt długo. Dobra, będzie trzeba pozyskać trochę materiałów. To może jednak te baterie by się przydało rozmontować. Chociaż one są tak zniszczone, że ja za wiele to z nich nie wyciągnę. A to jest w ogóle blok łączący, a nie bateria. Teksturę ma podobną w sumie z boku. Dobra, co by tu jeszcze rozmontować? Silnik w sumie można rozmontować. Zobaczmy. O, wiem, co będzie można. To. Z tego powinniśmy pozyskać trochę materiałów do naprawienia tego kontenera. Tutaj też mamy kontener. Nie wiem, czy to jest ten sam. Nie, to jest drugi. Dobra. Czego ja potrzebuję? W sumie można zacząć rozbierać ten kontener. Jezu, jak tą szlifierką pierwszego poziomu to wolno idzie, matko. Dobra. Powinniśmy mieć teraz, żeby naprawić to. I to już będzie zhakowane? Nie, czemu nie jest zhakowane? Dobra, jest zhakowane. Serio? Ten kontener jest pusty? To lipa trochę. Jakby nie było. Trochę lipa. Dobra, może w tym drugim coś będzie. Ej, on też jest pusty. No coś tak... Powiem, że średnio się opłacało ten statek atakować.
Czekajcie, to jakoś można wszystko, o, dokładnie. No nie wiem, tak średnio bym powiedział, tak średnio. Znaczy no ten statek zawsze można rozebrać w sumie na części. Nie jest złym pomysłem, no bo jednak trochę z tego jeszcze wyciągniemy. Ale spodziewałem się, że jednak coś w kontenerach znajdę, a tu taka trochę lipa. Mamy zbiornik z wodorem.
Energy low.
Może było więcej kontenerów, no ale już ich nie ma w każdym bądź razie. Ty no lipa ten statek, lipa. Nic w nim ciekawego nie ma. Dobra, ja ten statek sobie teraz przymocuję te szlifierki do mojego statku. Zacznę sobie go powoli rozbierać i usłyszymy się, jak już go rozbiorę. To naprawię nasz statek i zaatakuję jeszcze jakiś jeden. Dolatuję właśnie do bazy, żeby się trochę naprawić. Zrobiłem tutaj takie szlifierki, żeby sobie trochę tego statku tam podebrać, ale szczerze mówiąc to nie wiem, czy było warto, bo i tak wylatywał z tego praktycznie sam złom. Będę musiał teraz zaparkować, żeby nanoroboty nas trochę naprawiły. Dodam z przodu jakiś pancerz i dodam też wieżyczki tak po bokach umieszczone, żeby po prostu one albo jak po prostu tamte wieżyczki będą strzelały do nas, to żeby, nie wiem, strzelały do nich, a nie niszczyły cały statek od razu. I dodam też coś takiego, co się nazywa wabik. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj zaparkuję, żeby nanoroboty zaraz zaczęły to naprawiać. Już tam latają, ale chyba najpierw do mnie, żeby mnie wyleczyć. Kiedyś było coś takiego jak wabik, nie wiem, czy nadal coś takiego jest. Dokładnie jest takie coś jak wabik. Właśnie, wabik przyciąga ostrzał wrogich wieżyczek sterowanych przez komputer, by chronić ważne urządzenia. Ile to kosztuje? Bardzo mało. Jego sobie to wrzucimy. Gdzieś tutaj. I jeszcze bym sobie dał coś takiego jak filar. To właśnie na tych filarach przymocujemy. Dobra, bierzemy trochę tego. Tutaj ten wabik większy niż mi się wydawało. Dobra, weźmiemy sobie z 4 takie wabiki. I trochę rur. Dobra. Nie wiem, nanoroboty zaraz to chyba będą naprawiały. Ja sobie jeszcze odmontuję to. To nie będzie nam już potrzebne.
Dobra. I jeszcze bym sobie wziął rzeczy potrzebne mi. Albo dobra, później to. Albo to sobie zniknie, albo na roboty to rozwalą, nie wiem. Jeszcze później coś z tym wykombinuję. Jeszcze to by się przydało rozebrać. Mam nadzieję, że starczy miejsca w ekwipunku. No, wystarczyło. Gdzie to na nowe boty? Zaraz to powinno naprawiać. Czekajcie, zaraz. Teraz jeszcze trochę tym odlecę. No i z przodu będę musiał dodać takie z ciężkich bloków, taką osłonę. Później jeszcze pomyślę, co by tutaj zrobić. Dobra, zobaczymy, usłyszymy się, jak już zrobię ten statek, jak ja chcę. I polecimy na jakiś kolejny statek piratów. Dobra, jestem przyszykowany. Dałem tutaj bloki te ciężkie. Raczej one tutaj dużo nie osłonią, bo dałem tylko w sumie 4 te bloki. Tu jeszcze jest jeden do wyspawania. Nie mam w sumie rzeczy, żeby to wyspawać. Dodałem tutaj rakietnice takie, że sam mogę z nich strzelać. Tutaj są te wabiki. A tutaj dodałem działka te rakietowe. Tutaj jedno, tam drugie. I myślę, że tym możemy na spokojnie lecieć. Ten blok jeszcze nie jest wyspawany, ale ciul z nim. Weźmiemy tylko, sobie przypiszemy to. Dobra, żeby tym nie strzelić przypadkiem. Jeszcze bym sobie zrobił tak. To bym dodał do tego. Teraz tą grupę bym sobie tutaj dał. I dałbym włącz, wyłącz. Nie wiem, czy na pewno, czy to... Dobra, wszystko jest włączone, git. To ja lecę szukać jakiegoś nowego przeciwnika. Muszę przyznać, że ta gra naprawdę nie szanuje mojego czasu. Latam już tak dobre 20 minut i szukam jakiegokolwiek statku tych piratów. No i nic tutaj nie ma. A tak jak siedziałem nawet i kopałem jakieś rzeczy, to potrafiły przylecieć do mnie jakieś drony i mnie zacząć atakować. Więc naprawdę fajna jest ta gra, trzeba przyznać. Wszystkie znaczniki mam włączone, bo nawet jak niedawno przelatywałem koło tego statku, który wcześniej pokonałem, tam jeszcze była antena. I właśnie tą antenę mi normalnie wykrywało. A teraz niciula nie ma żadnego statka. Pana statka nie ma żadnego. No i zamontowałem jeszcze kamerę przed chwilą, wyszedłem ze statku. Jak pamiętałem, to ją zamontowałem. Lipa jest z tymi statkami, naprawdę jest lipa. Nie wiem, czemu ich nie ma w ogóle.
Będę musiał dalej tutaj szukać tych statków. Nie wiem, jeszcze może z 10 minut tak polatam. Jeśli nie będzie dalej żadnego statku, to najwyżej zakończymy ten odcinek, bo to nie ma sensu, żebym ja tak latał cały czas, jak ta gra mi chce przysłowiowo robić na złość. Dobra, robimy cięcie i usłyszymy się albo jak już mi nerwy puszczą, albo jak znajdziemy jakiś statek. Aktualnie oddaliłem się o 85 tysięcy, tak? Nie, 85 kilometrów, już mi się wszystko myli, od bazy i nadal nie ma żadnych piratów. Niestety muszę was przeprosić, ale ja nie mam już czasu dzisiaj, aby lecieć dalej i szukać tych piratów. A chcę, żeby odcinek był w sumie to na dzisiaj. Więc no niestety musimy to już zakończyć. Ja się w sumie obrócę w stronę bazy i nie wiem, prawdopodobnie zostawię na te, nie wiem, 10, 20, myślę, że nawet więcej minut grę, aż po prostu dolecimy tam, aż sobie dolecę na spokojnie do tej bazy. No niestety, jak tak to siedzę w bazie i przelatują 6-8 kilometrów od bazy jakieś statki piratów, a teraz tak daleko poleciałem i nie ma kompletnie nic. Trochę lipa, no ale co zrobić? Nie ma wyboru, muszę zakończyć już ten odcinek, bo nie mam czasu na więcej nagrywania. Chciałem jeszcze z jeden, a nawet może i dwa statki tych piratów zniszczyć, no ale niestety nie mam jak tego zrobić. Nie wiem, może bym dodał więcej tutaj frakcji, albo nie wiem, nie mogę wypowiedzieć wojny na przykład im, bo wypowiadałbym im wszystkim wojnę i miałbym spokój tak naprawdę. Ej, co się stało? Czemu? A, dobra. Już się bałem, że oni coś się na czerwono nie świecili. Ale dobra. A po prostu było kliknięte. No dobra, no. Nie będę przedłużał. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Mi tak średnio się to podoba, że tylko jeden statek nam się udało zniszczyć. Ale pozytywnym akcentem tego filmu będzie na pewno to, że jest to pierwszy film nagrywany na nowej karcie. Za podziękę dla karty, że jest tu z nami, możecie zostawić łapkę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!